Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam zamiennik do trimmera Philips One Blade. Zapewne wielu z Was używa tego trimmera. Używam go i ja, aczkolwiek moje ostrze zdążyło się już stępić oraz zaliczyło upadek z wysokości, po czym musiałem go sklejać klejem na gorąco, żeby móc jeszcze z niego korzystać. Jest to już moje drugie ostrze, które dokonało żywotu. Jako że ostrza Philips One Blade potrafią kosztować swoje, w dzisiejszym odcinku postanowiłem przetestować ich zamiennik. Zobaczymy, czy poradzi sobie z grubym zarostem. Pierwszą rzeczą jest przekonanie się, czy zamiennik pasuje do trimmera. W tym celu usuwamy stare ostrze. Wygląda ono w następujący sposób. Tutaj chodzi nam o końcówkę. Następnie rozpakowujemy zamiennik. Jest to czynność jak zwykle bardzo trudna. Tak są pakowane te rzeczy. Dobra, już się prawie dostałem. Dobrze, teraz na szybko porównamy sobie końcówki. To jest oryginał, to jest zamiennik. Na pierwszy rzut oka wyglądają dobrze. Zobaczmy, czy trimmer w ogóle działa. Wygląda na to, że działa. Tak te trimmery prezentują się z przodu i mam nadzieję, że widać to na kamerze. Od razu widać różnicę między oryginałem a zamiennikiem w jakości wykonania. Widać też różnicę w jakości wykonania tego plastiku zielonego. W Philipsie jest on taki bardziej, że tak powiem, premium. No zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy w ogóle będzie golić. Zapraszam na test golenia zamiennikiem ostrza Philips One Blade.
To są jakieś żarty. Muszę zmienić ostrze na to stare. Zmienię ostrze na to stare i pokażę wam, że tamto, mimo tego, że jest tępe, goli. Kurde, jak to ma iść jedną ręką. To jak sami widzicie, to jest stare, oryginalne ostrze. Patrzcie teraz. Tu jest troszeczkę bardziej tępe. Także morał z tego taki, że zamienniki są nic nie warte, jeżeli chodzi o Philips One Blade. Jeżeli filmik podobał Wam się, był pomocny, bardzo proszę o subskrypcję oraz łapkę w górę. Dzięki temu pomagacie rozwijać mój kanał. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!